Siemanko ludziska, z tej strony Garbix i zapraszam was na następny odcinek, gdzie przechodzimy czwartą misję z kampanii Stronghold Crusader Extreme.
Rośniesz w siłę.
Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, dajcie lajka, dajcie subskrypcję, bo tutaj jest naprawdę zadyma mała.
Uwaga!
Czekamy na rozkaz.
W poprzednim odcinku pomagaliśmy opatowi się wybronić. Tu są nasi
Czekamy na rozkaz.
Na rozkaz!
ludzie. Opat miał nieciekawie, prawie mu weszli na zamek i go rozjechali, ale dobra. Przechodzimy powolutku do ofensywy. I tak, wy hipki podejdziecie tutaj, a my się przesuwamy z armią tam.
Tak? Kawałek drogi. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Mamy jeszcze tam łuczników, no to super.
Kawałek drogi. Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Baraczek. I lecimy z tematem. Nadmiary sprzedajemy. Można dokupić broni. A jeśli nie to tutaj. 20 tego, 20 tego, dobra.
Uwaga!
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I tak, zbrojnych bym chciał paru, co by mi na zamek wchodzili.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Mój panie.
I tak, tu jest troszkę ogień. Wy panowie tutaj.
Sir?
Jakieś polecenia? Naciągnąć przeciwwagę.
Podpalimy tego dżentelmena. I super. Fajczy się.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
Na ramię broń!
Wy panowie tutaj.
Wyruszamy!
Co my tu mamy? Taką sytuację. Ale można jeszcze tutaj uszupić tego jegomościa.
Bohaterski.
I bum. Dobra, dawać mi łuki.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Wiadomość od Nazira.
Gdy słońce osiągnie swój najwyższy punkt, poczujesz gorąco mojego oddechu.
I teraz tak. Ładna grupka się tam zrobiła. No, to byłoby ciężko rozwalić, jakby mi tutaj wchodzili. No. Zaorać to towarzystwo.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Mam jakichś pałkarzy?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mam.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wy tutaj, wspierać to towarzystwo.
Wiadomość od opata.
Was też tutaj dam.
Oblegane. Wyślij pomoc.
Czego chcesz, mister Książulku? Ty nie masz problemów.
Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir.
Dawać mi ludzi. Chcemy łuczników? No pewnie, że chcemy. Im więcej, tym lepiej.
Potrzeba nam broni. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Łucznicy w gotowości.
I podchodzimy.
Ruszamy natychmiast.
Was jest tutaj troszkę dużo. To zrobimy tak. Bo byłaby mała rzeź niewiniątek.
Wiadomość od Nazira. Śmierdzący oddechu z północy, nie próbuj uciekać przed swoim przeznaczeniem.
Ciach i ciach. I podchodzimy.
To pogrom.
Szybciutko, szybciutko i rozwalamy towarzystwo.
Potrzeba nam broni, Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wy panowie, przegrupowanie tutaj.
Mój panie. Kawałek drogi.
Tam się nic nie święci. Was, dobra.
Czego?
Was można tutaj.
Co? Jakieś polecenia?
Gdzie jest moja łopata? Czy już tak głęboko?
Część niech zasypuje.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Was dam tutaj. No, jakaś rzeź niewiniątek się zrobiła.
Tak?
Pałkarze, wy możecie zasypywać?
Co Krzywa droga.
Możecie. No to zasypywać.
Łucznicy w gotowości. Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broni, sir.
Szczerze mówiąc, mogłem więcej ludzi sobie zorganizować, bo się rzeź niewiniątek zrobiła. Dawać mi tutaj to.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Praca została wstrzymana, panie.
Dawać mi ludzi.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Praca została wstrzymana.
Dobra, wy wracacie do roboty, wy idziecie na front.
Obiekt aktualnie funkcjonuje. Łuk będzie ci służył. Kawałek drogi.
Tak trzeba zrobić.
Tak jest.
To był zły pomysł, wycofać się.
Gotowi do boju, sir.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Łaskawość?
Co mamy zbudować?
Wy zbudujecie balistę.
Buduję sprzęt oblężniczy.
No, dobra.
Na pozycjach.
To było spalone.
Naprzód.
I tak, wy się przegrupujecie.
Mój panie!
To. Tak daleko nie idziecie. Może ja bramę dobuduję, żeby tak daleko nie chodzili. I tak, żeby tutaj było ładne wyjście, super. I może jakiegoś hipka tutaj, jakiegoś hipka tutaj.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
I pyknie. Wy idziecie tutaj.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Ależ to spory kawał drogi.
Czekamy na rozkazy.
Bo trochę była wtopa.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Przygotowaliśmy narzędzia.
Wy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Dałaś mi tutaj balist.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Będziemy ich podpalać.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Rozwalimy gospodarkę i wtedy wejdziemy na zamek.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Uwaga!
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir.
To sprzedajemy. To sprzedajemy.
To kupimy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I tak, was rozwiązujemy.
Wracamy do domu.
Tak? Już tam zmierzamy.
Wy idziecie tutaj.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Opat, jak się masz? Opat ma się bardzo dobrze.
Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości.
Wy tutaj.
Ruszamy natychmiast.
Dajcie mi broń.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ile mamy ludzi?
Mój łuk będzie ci służył.
Już trochę jest. Wy zbrojni tutaj.
Mój panie, naprzód!
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Panie.
Dobra. Co nie taki zasięg duży mają? Dobra. Sytuacja ma się następująco. Tutaj opat ma się tak.
Jakieś polecenia?
Coś tutaj, coś tutaj gdzieś się dzieje. Dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Dawać mi ludzi.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
I mamy opcję taką. Bo już tutaj nie ma tych wielkich nawałnic, więc można by tam mojego mościowi wieżę rozwalić. No pewnie.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Ile mam ludzi?
Tak?
Dobra, dajcie mi jeszcze ze 40 łuczników. I będziemy atakować.
Czekamy na rozkazy.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Łucznicy w gotowości.
Wy pany zebrać się tutaj.
Kawałek drogi.
Wy pany idziecie tutaj.
Uwaga! Wyruszamy!
Wiadomość od opata.
Opactwo jest oblegane. Wyślij pomoc.
No nie przesadzaj.
Czekamy na rozkazy.
Dajesz radę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra.
Na rozkaz!
Wy tutaj zbiorą się wszyscy i atakujemy.
Ruszać się! Ser?
Wy pany... Dobra, bądźcie tam.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I
Mój łuk będzie ci służył. Kawałek drogi.
zbióreczka tam. I poczekamy, aż się dojdą.
Mój panie.
No, to jest armia, proszę państwa. I szybciutko tutaj.
Już tam zmierzamy.
Tutaj wystrzelamy co niektórych. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
To zasypiemy.
Potrzeba nam broni, ser.
Dajcie mi jeszcze ludzi. Będziemy dosyłać wsparcie.
Wiadomość od Nazira.
Pilnuj swoich pleców, wywódco.
Wy sięgniecie, by podpalić, podpalać.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Rośniesz w siłę.
No, come on. Ile to wytrzyma strzał? No, dobra. Ajdź. Podejdź bliżej.
Tak?
Wy. To, podpalić to.
Naciągnąć przeciwwagę. Łucznicy w gotowości.
No. Dobra, bez podpalania.
Mój łuk będzie ci służył.
I teraz tak, pałkarze, rycerzyki.
Co za Mój panie, kopać w imię zwycięstwa.
Ajdź, jeszcze tak trzeba zasypać. Dobra, bo drugi do ataku będzie mister ten tutaj. Tak zrobimy.
Wiadomość od wezyra.
Zostaw ten zamek w spokoju, ty nędzny zakuty łbie!
Zasypywać. Dajcie mi wojska.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
No to już daję wam broń.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Wy podejdź bliżej.
Ruszamy natychmiast. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wy tutaj.
Kawałek drogi.
Łucznicy w gotowości.
No, zasypywać, zasypywać. Jak będzie zasypane, super. To mnie irytuje. Wynocha, wynocha, wynocha.
Kolejny szereg.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
I teraz tak.
Kawałek drogi.
Przegrupowanie. Tam czekamy, aż się dopali i atakujemy.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wy mnie irytujecie.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra.
Na ramię broń!
Sytuacja ma się następująco. Dosyłamy wsparcie tutaj.
Wyruszamy!
Mój panie, wyruszamy.
Otwieramy drugi front.
No ile to będzie się palić?
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jeden, drugi.
Czekamy na rozkazy.
To jest
Potrzeba nam
Wiadomość od opata.
trzeci, to był czwarty. Dobra.
Opactwo jest oblegane. Wyślij pomoc.
Już się wysyłam.
Kawałek drogi. Czekamy na rozkazy.
Wy tutaj. No, niech się to pali.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tak?
I wysyłamy wsparcie tutaj.
Kawałek drogi.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, zrobimy tak.
Już tam zmierzamy.
Troszkę na żywioł.
Możesz na nas liczyć.
Dobra.
To spory kawał drogi.
Wy podejdziecie tutaj bliżej.
Mój łuk będzie ci służył.
Albo was tutaj zostawię.
Gotowi do boju, sir.
Panie. Ruszamy natychmiast.
Wy panowie tutaj.
Wyruszamy.
Ten się jeszcze pali.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
Wy tutaj.
Kawałek drogi.
Czekamy na rozkazy.
Wy tutaj.
Kawałek drogi.
Mam tu jakiś tych.
Tak?
Dobra, skoro mamy hipków paru, to zacznijcie rozwalać te.
Na pozycjach.
Wy tutaj. Albo nawet nie. Bo sami sobie wejdziemy.
Patrz, jak kruszeje.
Łucznicy w gotowości.
Ale się jednak nie wejdziemy.
Mój łuk będzie ci służył.
Wy do wsparcia tutaj.
Wiadomość od wezyra.
Rozprosz swoich żołnierzy! Co oni robią pod moim zamkiem?
Czekamy na rozkazy.
Co robią ci żołnierze?
Potrzeba nam broni, ser.
Atakują cię, jakbyś nie wiedział.
Potrzeba nam broni,
Dobra.
Czekamy na rozkazy.
ser.
Tu się jeszcze pali.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ilu mam tu zbrojnych?
Rośniesz w siłę.
Wykażcie się męstwem.
Aby tam. Jeszcze paru zbrojnych się przyda.
Jesteśmy gotowi.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
I tak, wy panowie tutaj.
Kawałek drogi.
Wy panowie tutaj.
Ależ ciężka ta zbroja.
Szczerze mówiąc, mogłoby się skończyć te pożary, ale dobra.
Czekamy na rozkazy, sir.
Ja sobie zrobię takiego myka. Pyk, pyk.
Żyję, aby ci służyć.
Wy podejdziecie tutaj, ale wy omińcie ten pożar.
Za chwałę! Co rozkaz? Pozdrawiamy cię.
I teraz tutaj.
Jesteśmy gotowi. Naprzód! Wykażcie się męstwem.
No to na górę.
Wiadomość od Nazira.
I Nizar zabity.
Za chwałę!
Wy tutaj.
Wiadomość od opata.
Wy tutaj.
Niebiosa nad nami. Niech rozpocznie się walka.
Wy pany tutaj. Kto to biegnie? Moi? Nie.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Pomagamy jegomościowi.
Wiadomość od wezyra.
Ojejku, wycofać się.
Będziemy silni!
Wycofać się.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
To chyba były wojska opata, jak się nie mylę. Dobrze mówię?
Mój łuk będzie ci służył.
Ale mnie opat urządził, no co za jego...
Dokąd idziemy? To spory kawał drogi.
Dajcie mi wojska.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
Pyk.
Panie.
Zebrać się tutaj.
Kawałek drogi.
Wy sobie idziecie spokojnie. No to tutaj was zapraszam.
Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
I agresywna postawa. I tak.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Dajcie mi to. Chcecie broni, to macie broń.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Okej. Ludki mamy.
Czekamy na rozkazy.
Zebrać się tutaj.
Kawałek drogi. Tak?
Mamy tak. Mam gdzieś inżynierów? Nie mam. Nawet mi się nie przydadzą. Dobra. Rozwalić to.
Wiadomość od wezyra.
Wy panowie tutaj.
Zostaw ten zamek w spokoju, ty nędzny zakuty łbie!
Robić przejście. Wy podejdziecie tutaj.
Ruszamy natychmiast. Mój panie.
Wy z tej strony.
Ruchy, ruchy.
Rozwalać.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Dobra, wy się zebraliście.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
No to tutaj.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, wejście zrobione.
Już tam zmierzamy.
Wiadomość od sędzi.
Mnie spod murów mojego zamku!
Nadchodzi.
Wchodzimy na zameczek. Wchodzić, wchodzić, rozwalić jego mościa.
Wiadomość od wezyra.
To nie było przepowiedziane.
I dobra.
Nie powinienem umrzeć.
Tamten rozwalony. Superancko. I został ostatni zawodnik.
Wiadomość od opata.
Wy tutaj, wy tutaj.
Niech rozpocznie się walka.
Wy tutaj.
Tak?
Ale
Wiadomość od kalifa.
Co?
trochę spłonęło.
Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię? Drogo za to zapłacę!
Wycofać się.
Na rozkaz.
Wy tutaj.
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny! Z daleka powiedziałem!
Włazimy na zamek.
Panie, ruszamy natychmiast.
Wystrzelać.
Jakieś polecenia?
Wystrzelać.
Czekamy na rozkazy.
Wy tutaj. Wy tutaj.
My są pałkarze. Skład zapasów jest zapełniony, mój panie. Czego ci trzeba?
Uda się? Czy się nie uda?
Ruszać.
Łucznicy w gotowości.
To się nie udało. Zbrojni, na górę. Przyspieszamy grę. Łazić, łazić, łazić. No. Raz, dwa.
Żyję, aby ci służyć. Wojownicy ziemi.
Nafaszerować go wieprzowiną.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
I proszę Państwa, misja skończona. Przeszliśmy czwartą misję.
Jesteśmy zwycięzcami.
Więc, no, było trochę rzeźni. Było. 2600 jednostek wroga roztegowanych. Dobra, ludziki. Jeśli wam się taka szybka potyczka podobała, no w sumie to w dwóch odcinkach jest, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, hej!